Najnowsza książka Krzysztofa Balińskiego, Ministerstwo Spraw Przegranych. Serdecznie polecam. Jarosław Kornaś.
Leszek Szymowski, witam Państwa bardzo serdecznie w moim programie O co chodzi? Dzisiaj opowiem Państwu o aferze w rządzie PiS, bardzo poważnej, o której mało kto mówił. Być może Państwo, którzy śledzicie moją działalność na Facebooku, zwróciliście na to uwagę, a jeżeli nie, to dzisiaj Wam o tym opowiem, ponieważ to jest afera, którą bezsprzecznie trzeba zapisać na liście tych afer, które muszą być rozliczone po tym, jak obecnie rządzące ugrupowanie straci władzę. Mówię tutaj o aferze związanej z fundacją Lex Nostra. Lex Nostra, czyli po łacinie nasze prawa, no, piękna nazwa fundacji, fundacji, która mieściła się, nawiasem mówiąc, na ulicy Srebrnej, a potem na ulicy Złotej. Kiedy mieściła się na ulicy Srebrnej, to właśnie na tej słynnej Srebrnej w budynku administrowanym przez Kazimierza Kujdę, byłego kapusia Służby Bezpieczeństwa, a potem na ulicy Złotej, niedaleko, nie na ulicy Złotej, tylko na ulicy Siennej, niedaleko Złotych Tarasów. Fundacja, o której zrobiło się głośno dzięki mojej skromnej osobie, kiedy opisywałem to, co się w tej fundacji działo. I co więcej, no, dokładnie rok temu, albo troszeczkę dłużej jak rok temu, kiedy rozmawiałem z Marianem Banasiem, wtedy było to w trakcie gorących kontroli N I K u w instytucjach podlegających Ministerstwu Sprawiedliwości, to zwróciłem mu uwagę na Fundację Lex Nostra działającą za pieniądze Funduszu Sprawiedliwości. Marian Banaś doszedł do wniosku, że w takim razie on zleci kontrolę całego Funduszu Sprawiedliwości i wyszła z tego jedna z większych afer. Nierozliczona dotychczas, ale to się rozliczy tą aferę po wyborach. Kolejny powód, nawiasem mówiąc, dla pana Zbigniewa Ziobry do szczucia i prześladowania mojej osoby, za co też pana Ziobrę kiedyś posadzimy, ale nie o tym chcę teraz mówić, tylko o Fundacji Lex Nostra. Fundacja Lex Nostra została zarejestrowana właśnie na początku na ulicy Srebrnej, a potem na ulicy Siennej, pod tym samym adresem, gdzie mieściła się spółka z o o pod nazwą Lex Nostra. Była taka Lex Nostra spółka z o o.
I ona świadczyła usługi prawne, tak się przynajmniej reklamowała. Dowcip polegał na tym, że trzech prawników, no, przepraszam, trzech pracowników, jacy tam byli zatrudnieni, ani jeden nie był wpisany na listę adwokatów. A gdyby był, to pewnie by wiedział, <laughs> że adwokaci nie mogą zakładać spółek z ograniczoną odpowiedzialnością. I to już dużo mówi o profesjonalizmie właśnie tej instytucji. A z kolei dyrektorem generalnym Fundacji Lex Nostra był niejaki Maciej Lisowski, który, jak spojrzałem w jego kartotekę karalności w, w sprawie, w, którą znalazłem w sądach, to okazało się, że on trzynaście razy był skazywany przez sądy rozmaite w Warszawie, w Lublinie za oszustwa i wyłudzanie pieniędzy i spędził kilka lat w więzieniu. Typowy zawodowy oszust. To jest o tyle ważne, że pan Lisowski był dyrektorem generalnym Fundacji Lex Nostra, a prezesem widniejącym formalnie w dokumentach Krajowego Rejestru Sądowego była mama pana Lisowskiego. No, ta właśnie, która na konto przyjmowała pieniądze z fundacji, a z fundacja dostawała z Funduszu Sprawiedliwości, taka słynna bardzo sprawa. Dlaczego pan Lisowski zrobił prezesem swoją mamę? No właśnie dlatego, że sam jako recydywista po, po trzynastu wyrokach nie mógł być prezesem fundacji, w związku z czym zrobił prezesem swoją mamę. Pan Lisowski chodził po mediach, opowiadał duperele o, może nie, nie tylko duperele, opowiadał nieraz piękne rzeczy o szczytnych ideach, jakie mu przyświecają, o pomocy ludziom, o likwidowaniu patologii w wymiarze sprawiedliwości. No problem polegał na tym, że on sam i jego fundacja była jedną z takich patologii. I komu pomógł, pomógł, no nie wiadomo, ale wiadomo co innego, że w roku dwa tysiące szesnastym pan Lisowski ni stąd, ni zowąd zaczął publikować artykuły na łamach tak zwanej Gazety Obywatelskiej, którą wydawał wtedy Kornel Morawiecki, ojciec Mateusza Morawieckiego, i w takich oto okolicznościach zaprzyjaźnił się z nim i został nawet jego asystentem społecznym. Asystent społeczny tym się różni od asystenta zwykłego, że asystent zwykły bierze pieniądze za swoją pracę. To są pieniądze z funduszu na biura poselskie, taki asystent jest zgłaszany do rejestru, a asystent społeczny to on działa społecznie, więc oczywiście też jest zgłaszany, ale nie bierze pieniędzy i de facto asystentem społecznym może zostać każdy, każdy poseł może mieć dowolną ilość asystentów społecznych. Rola takiego asystenta społecznego polega na tym, że on tam doradza w kwestiach, na których się zna, ale przy okazji, i to jest kluczowe dla zrozumienia tego, o czym mówię, ma dostęp a to do posła, a to do marszałka, a to do kogoś tam jeszcze innego, komu akurat społecznie asystuje.
Pan Lisowski miał dostęp do marszałka Sejm, seniora Sejmu Kornela Morawieckiego, już nieżyjącego, świeć Panie nad jego duszą, a poprzez Kornela Morawieckiego do Mateusza Morawieckiego, do całego tego otoczenia. Więc no, miał dostęp do ludzi, powiedzmy, no, decyzyjnych. I to wykorzystywał. Prokuratura Rejonowa Warszawa-Śródmieście prowadziła śledztwo w sprawie powoływania się przez pana Macieja Lisowskiego na wpływy u marszałka Sejmu. Wszczęto to śledztwo w oparciu o zawiadomienie niejakiego Pawła P. z Zielonej Góry. Paweł P., zrozpaczony ojciec osoby, która popełniła samobójstwo, szukał pomocy wszędzie, gdzie mógł i pan Lisowski obiecał mu pomoc. Obiecał go, obiecał mu kontakt z marszałkiem seniorem Morawieckim i wziął za to pieniądze. I teraz, co ciekawe, umowa została wystawiona między panem Pawłem a Lex Nostra nie na fundację, tylko na spółkę. I właśnie po to działała ta spółka, żeby wykorzystywać naiwność ludzi i ich zły stan psychiczny wynikający z jakiejś tragedii, żeby podpisywali dokumenty wystawione na spółkę, a nie dokumenty wystawione przez fundację. I w ten sposób z jednej strony pan Lisowski stworzył sobie fundację, która teoretycznie miała pomagać ludziom i głosiła piękne, szczytne cele, a kiedy zgłosił się ktoś rzeczywiście z problemem, no to pan Lisowski usiłował go przekonać do zapłaty na rzecz prywatnej spółki, powołując się przy tym na wpływy. Ja poznałem co najmniej pięć osób, u których pan Lisowski powoływał się na wpływy właśnie u marszałka Sejmu i brał za to po prostu pieniądze. Jedną z taki, jednym, jedną z pokrzywdzonych to jest rodzina niejakiego Leszka Karpety, pseudonim Człowiek z lasu, to taki człowiek ze Starachowic, z okolic Starachowic, którego tam, z którego tam zrobiono wyjątkowo groźnego bandytę. Czy słusznie, czy nie, to jest temat na inną, na inny felieton, ale, ale ja takich osób poznałem trochę, mam to udokumentowane. Jak trzeba będzie, a mam nadzieję, że trzeba będzie po wyborach, to zeznam to przed sądem i te osoby też to zeznają przed sądem i być może pan Lisowski trafi tam, gdzie jego miejsce. <clears throat> Dlaczego prokuratura rejonowa w Warszawie, w Warszawie Śródmieściu nie postawiła zarzutów panu Lisowskiemu? Otóż kiedy już po zeznaniach tego pana Pawła P. prokurator zgromadził materiał dowodowy wystarczający absolutnie, widziałem te materiały, więc wiem, o czym mówię, wystarczający absolutnie do postawienia zarzutów Maciejowi Lisowskiemu, To wówczas prokurator prowadzący sprawę wezwał go na świadka. Dziwna sprawa. Wzywać na świadka kogoś, komu się zarzuty powinno postawić. Pan Lisowski przysłał zawiadomienie, zwolnienie lekarskie, wyznaczono mu drugi termin, przysłał znowu zwolnienie lekarskie i prokurator sprawę zawiesił. Doszło do takiej paradoksalnej sytuacji, że dla prokuratury rejonowej Warszawa Śródmieście pan Lisowski był chory, biedak. Chorował obłożnie za każdym razem, kiedy trzeba, go, trzeba było mu zarzuty postawić, ale w tym czasie podróżował, bywał w mediach, występował na rozmaitych konferencjach, także miał taką dziwną chorobę, która przeszkadzała mu tylko udać się do prokuratury, ale nie przeszkadzała mu udać się nigdzie indziej. <clears throat> Ta sprawa jest zawieszona do dzisiaj, ale jak wytłumaczyć w tej sytuacji to, że Fundacja Lex Nostra, kierowana przez kryminalistę, przeciwko któremu toczyło się śledztwo, dostawała pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości. Według moich źródeł w Najwyższej Izbie Kontroli przez kilka lat Fundusz Sprawiedliwości zasilił Fundację Lex Nostra kwotą ponad trzydziestu milionów złotych. Pan Lisowski w jakimś tam komunikacie oficjalnym twierdził, że to tam ledwo powyżej trzech milionów, ale to jemu oczywiście nie można wierzyć. Ja bardziej wierzę moim znajomym z Najwyższej Izby Kontroli. I mimo ujawnienia tego, ciągle Fundusz Sprawiedliwości finansował tą fundację. Fundusz Sprawiedliwości to jest instytucja podlegająca Ministerstwu Sprawiedliwości, Ministrowi Sprawiedliwości, czyli mojemu najlepszemu nieprzyjacielowi Zbigniewowi Ziobrze. Doszło do sytuacji paradoksalnej, że pan Ziobro pieniędzmi podatnika finansował instytucję kierowaną przez recydywistę i tenże recydywista w ogóle się nie rozliczał z tego, jak te pieniądze wydaje. Dopiero skandale i nieprawidłowości ujawniła kon- kontrola N I K z moim udziałem tam do tej fundacji wysłana, co, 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 z czego jestem dumny po dzień dzisiejszy. I kiedy okazało się, że to nie tylko jest defraudacja pieniędzy, że nie tylko naruszanie procedur e, transparentności, ale jeszcze powoływanie się na wpływy i korupcja, to prokurator podlegający panu Ziobrze no, do dzisiaj nie jest w stanie wezwać pana Lisowskiego na świadka, ani nawet ani postawić mu zarzutów. Otóż analiza tego materiału prowadzi mnie do wniosku, że ta sprawa była panu Ziobrze na rękę, ponieważ ona kompromitowała Kornela Morawieckiego, już dzisiaj nieżyjącego, ale poprzez Kornela Morawieckiego także Mateusza Morawieckiego. No, premierowi rządu polskiego nie byłoby na rękę, gdyby cała Polska się dowiedziała, że jego ojciec współpracuje z gangsterem, kryminalistą i bandytą, zwykłym oszustem, który ma trzynaście wyroków za sobą i co więcej, jeszcze te pierwsze wyroki pan Lisowski w dwa tysiące szóstym roku dostał, czyli za pierwszego PiSu, więc nie można byłoby twierdzić, że tutaj jakaś tam wraża ręka Platformy Obywatelskiej go posadziła za niewinność, bo oczywiście poszedł zupełnie słusznie do tego do, do, do jednego czy drugiego więzienia. Widziałem większość akt tych jego spraw, więc tu nie pozostaje wątpliwości, nie ma wątpliwości, że w tej akurat sprawie wymiar sprawiedliwości się nie pomylił. I taka sprawa była panu Ziobrze na rękę, bo on, mając, mając śledztwo, w którym świadkowie zeznawali, że pan Lisowski powoływał się na wpływy, mógłby teoretycznie spróbować postawić zarzuty marszałkowi seniorowi świętej pamięci Kornelowi Morawieckiemu, wtedy kiedy Kornel Morawiecki jeszcze żył. I tylko tym można tłumaczyć, można tłumaczyć takie dziwne zachowania prokuratury podlegającej panu Ziobrze w stosunku do pana Lisowskiego, biorącego pieniądze od funduszu nadzorowanego przez pana Ziobrę. No, dużo tu jest jeszcze wątków humorystycznych w tym wszystkim, na przykład wyjazd pana Lisowskiego na spotkanie z doradcą prezydenta Trumpa, panem Rudolfem Giulianim. Ja mam zdjęcie pana Lisowskiego z Giulianim. No, czy Giuliani wiedział, że z bandziorem i kryminalistą się spotyka? To jest ciekawe pytanie, które zresztą też każe postawić pytanie o jakość procedur amerykańskich ochraniających najważniejsze osoby w państwie, bo, bo Giuliani był wtedy najbliższym doradcą Donalda Trumpa, więc sprawa jest zagadkowa. Jestem ciekaw bardzo, czy to zdjęcie, które ja dostałem, a przecież wiem, że nie tylko ja jestem w jego posiadaniu, to miało na przykład panu Ziobrze w jego chorej głowie dać jakieś narzędzie do, do, do wpływania na, na obóz prezydenta Trumpa, czy jeszcze coś innego, no tego nie wiadomo. Pozostanie to już w głowie pana Ziobry. Ale sprawa Fundacji Lex Nostra to jest sprawa, która absolutnie musi skończyć się w prokuraturze. Bez dwóch zdań. I kiedy już ta ekipa po wyborach trafi tam, gdzie jej miejsce, na pewno ta sprawa zostanie rozliczona. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Najnowsza książka Krzysztofa Balińskiego. Ministerstwo Spraw Przegranych. Serdecznie polecam. Jarosław Kornaś.